Cześć, witam was, ja jestem Marcin i witam was w pierwszym odcinku z Farming Simulator 2015 na Bolusiowie. Tak, jesteśmy na najnowszym Bolusiowie V6. Mapka jest super. W dzisiejszym odcinku nie ma jeszcze nikogo ze mną, ale w następnym odcinku będzie ze mną na pewno Pepek i może Bartek, nie wiem. Już gospodarstwa sobie porozdzielaliśmy. Tutaj jest moje gospodarstwo. Tutaj obok mojego gospodarstwa jest gospodarstwo Pepolka. No i naprzeciwko mnie jest gospodarstwo Barka. Barka, tak. Gospodarstwo Bartka. I nagrywam o wczesnej porze. I dzisiaj sobie opryskamy pola, a w następnym odcinku może zrobimy żniwa albo nie wiem co. No, coś na pewno. Więc lecimy. To sobie to wyłączę. Wezmę sobie, pojadę. To jest Ursus C385, według mnie jeden z najpiękniejszych polskich Ursusów do farminga. I muszę go zatankować, bo on strasznie źle paliwo. No. Włączymy sobie chudy. I przepraszam was ogólnie, jeżeli tu na dole widzicie pasek za ten cały, ale po prostu coś się z frapsem mi dzieje i się pieprzy i w ogóle jakieś głupoty się robią. Oj, przepraszam. I w tej serii będę starał się grać realnie, ale z kabiny oczywiście czasami też będę wychodził. Na przykład tak jak teraz, żeby wam pokazać, że włączam migacz i jadę na migaczu. Coś z tego, że tutaj na drodze, ale to się wytnie. I opryskamy dzisiaj sobie, nie wiem, z 2-3 pola. Nie za dużo. W ogóle patrzcie, jak to jest pięknie zrobiona mapka. Boluś wypuścił chyba najlepszą mapkę, jaką tylko stworzył. Super ta mapka. W ogóle podobają mi się strasznie takie pola, na przykład tutaj o. To pole mi się strasznie podoba. Dobra, to lecimy już teraz pryskać. Nie gadam za dużo. I ogólnie przepraszam was, jeżeli będzie słychać na przykład moją kierownicę, ale mikrofon mi się strasznie pieprzy, będę musiał sobie kupić nowy i sobie musiałem pozmieniać trochę ustawienia mikrofonu. No i przepraszam, jeżeli tak się będzie działo.
Nie, ten opryskiwacz jest lujczy, więc troszeczkę będzie trzeba podnieść. O, to już jest na maksa, o kurde. Ojej, nie będę tyle widział, dokąd opryskałem. Ale dobra, lecimy. Tutaj będę musiał takie zawijasy robić. Ajajajaj. Tam to ominę, bo tam się nie zmieszczę, więc... Uuu, przepieprzony, przepraszam was ogólnie. Ja tak słabo jeżdżę. Ale troszeczkę jak tutaj ten opryskiwacz wkurza, jest taki byczy. Trudno go ogarnąć. Ale już, dobra. Jeżeli chcecie więcej, no i przepraszam was ogólnie, że nie śpiewam. Ale ostatnio było pod moim śpiewaniem dużo ocen negatywnych, więc śpiewał już nie będę. Ponieważ widziałem, że wam się to nie spodobało. Więc dobra, nic więcej. Trzeba sobie tu odbić w prawo. Pięknie. Teraz będę musiał tak na oko. To jedziemy. Gęsto jest strasznie ten rzepak. Czemu ja włączyłem w ogóle światła? O kurde, jak się głupio pryska rzepak. To chyba już całe pryskałem. Dobra, lecimy. To już sobie pryskałem tutaj kukurydzę i zboże za moją chałupą, więc już pryskał tego nie będę. Ale sobie opryskamy to. Zobaczymy, jak mi sięgnie. Będę starał się jeździć w kabinie. Oj, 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 oj. Oj. Dobra, leci. Jest te. O, nie jest tak źle w kabinie, jak myślałem.
Tutaj przejdziemy sobie tą. Ale się ładnie zmieściło. Drzewno. No i głupie drzewo oczywiście znowu zepsuło mi realną jazdę. Ale czekajcie, bo coś się... O, dobra, odblokowało. Ale mi zaczyna ścinać. Włączę sobie FPS-y. Ogólnie to ja powinienem mieć na dwa przejazdy, a nie, że kilka razy, ale... Oj, przepraszam, przepraszam, przepraszam. To ostatni raz. Dobra, i lecimy. Ogólnie patrzyłem, o której zacząłem. No dopiero z 5 minut nagrywam dzisiaj. Zaraz sobie pryśniemy znowu. A nie, tam to ja już pryskałem chyba. Mi się zdaje. Tak, tam to już pryskałem. Więc sobie teraz złożymy. I ładnie sobie pojedziemy teraz. Jeszcze lipnę. Aby przełączyć typ oprysku, narzędzie musi być w pobliżu zbiornika nawozu. A, czyli tu się zmienia jakieś tryby oprysku. O kurde, no nieźle. Czy gdyby to się będzie rozkładało? Nie. Dobra. Włączamy pryskanie i lecimy. No i miałem jechać w kabinie.
Co to się dzieje tutaj? O kurde, no ten odcinek to jest naprawdę nie wypał jak... Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Muszę zacząć od początku i pojadę sobie lepiej tam. Kurcze pieczone! To sobie mogę troszkę obniżyć. Bagieno jest. Chyba źle jadę. A nie, bo chyba jakoś tak łapię. Więc chyba jest ok. Tutaj jak jest opryskane. Dobra, i wsteczny. No teraz trzeba tak jakoś... O, pięknie. Pięknie. Oj, czy mi starczy oprysku? Oj, oj. No i teraz taka chwila nie mogę była. To sobie wypryskamy do końca tam. Niech się gdzieś tu wyleje. Będzie mocniejszy w porze, albo za bardzo jest struje. X. I jedziemy sobie już na farmę, żeby uzupełnić narzędzie. I jak sobie uzupełnimy, jeszcze jedno pole opryskamy.
I będziemy kończyli odcinek, a w następnym odcinku, tak sobie pomyślałem, robimy pewnie żniwa. Żniwa, potem balotowanie, itd., itp. No. Lewo, prawo, lewo. Lecę. Jeszcze muszę sobie wypełnić opryskiwacz. Niemożliwe podczas napełniania. Dobra. Lej, lej, lej. Jeżeli mnie słabo słychać, no to przepraszam, ale moje mikro jest po prostu super. Więc na to nie poradzę. Dobra, 2000 litrów i lecimy sobie na jeszcze jakieś polecko. No już blisko farmy. Sobie tam gdzieś, tam stamtąd byliśmy, to pojedziemy sobie w lewo. Tam rzepaku nie. Tu jest kuku. Kukurydzę opryskać, czy lepiej tamto zboże? Nie, pojedziemy sobie tutaj. I sobie tutaj pryskamy to pole. Niech się nam rozkłada. O, tak tutaj zrobimy to zboże. I jak to skończymy pryskać, to sobie pojedziemy pryskać następne zboże obok tego i już będziemy kończyli odcinek. Więc w tym odcinku może jeszcze tak super nie gram, ale już obiecuję wam, że w następnym odcinku będzie naprawdę realistycznie. Myślałem teraz coś takiego i głupie, bo pryskam kukurydzę, kurde, a nie to co mam. O, tutaj pole jest fajnie zrobione, bo jest takie zagajnik na środku. I nie jest takie proste te pole. Zagajnik, taka szkółka, czy co to tam jest. I lecę.
My sobie pojedziemy tutaj. Zrobimy taki prosty pas. O. Pięknie. Jedna z rzeczy, których właśnie nie lubię robić, to jest właśnie pryskanie. Okej. Jeszcze muszę tam, o, ten róg zabrać. Nie pryskaj tego pola. Dobra, to już kończymy teraz. Zajadę sobie na farmę, bo tutaj. I to by było na tyle z tego dzisiejszego odcineczka. Dzisiaj sobie pryskaliśmy Ursusem C385A z opryskiwaczem pewnie własnej roboty. No i jeżeli filmik Ci się spodobał i chcesz, żebym nagrywał na multi, no zostaw łapkę w górę. Trzymaj się, cześć.